Hmm?
Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie. Piękna, ładna zima, słuchajcie, no normalnie, fajnie jakby tak przeczekał ten śnieżek do świąt, no ale jutro ponoć odwilż, a po świętach znowu ma spaść śnieg. No niestety, takie to są właśnie święta deszczowe dosyć w Polsce. No ale przejdźmy do newsów, bo wiadomo, widzicie cały czas coś się działo. Gadaliśmy dużo o Cyberpunku, oj, o jakim Cyberpunku? Gadaliśmy dużo o Wiedźminie. No a może mi się skojarzył Cyberpunk, bo też wychodzi dodatek, o którym zaraz wspomnę. Ale o Wiedźminie dużo gadaliśmy, bo wyszedł upgrade pełnoprawny pod Xbox Series X oraz pod PlayStation 5, czyli pod nowe generacje konsol. No i moje pierwsze wrażenia oraz chłopaków możecie obczaić na kanałach. A teraz przejdźmy, słuchajcie, do newsów, które się nie zmieściły, ale teraz zbiorczo o nich powiemy. Ale wrócimy jeszcze do Games Award, czyli do Oscarów growych, bo oprócz też był przedstawiony na Maniak Gaming filmik, słuchajcie, o tym, ale nie wspomnieliśmy o zwiastunach, jakie nowe nam przedstawili, słuchajcie. No to przede wszystkim Star Wars Jedi Survivor, więc to jest kontynuacja od elektroników Star Warsy, które dobrze się przyjęły. Czekam na tytuł, czekam na kontynuację. A akcja, słuchajcie, nastawiona na fabułę mocno, więc fajne Star Warsy wyszły. No i teraz będzie to powielone, urozmaicone o jakieś nowości, prawda? Ale gra już wyjdzie tylko i wyłącznie na PlayStation 5 oraz Xbox Series X, więc możemy się spodziewać większych fajerwerków, przynajmniej mam taką nadzieję, pod względem graficznym, tak? No bo jeżeli już na ósmą generację nie wychodzą, no to twórcy mogą coś tam podkręcić bardziej tą graficzkę, więc mam nadzieję, że też będą jakieś fajne rozwiązania w systemie walki. Chociaż tak jak mówię, gra mi się podobała, mam nadzieję, że będzie ciekawsza, zwięzła bardziej fabuła, bo jedynie chyba do tego mogę się przyczepić, ale tak jak mówię, rozmawialiśmy też o Star Warsach. Fajna gra, przyjemna, ale dobra, przejdźmy do kolejnej produkcji od Kojimy, czyli co? Spodziewałem się, że zapowiedzą projekt, przy którym pracuje przy Microsoftie. Ale nic bardziej mylnego, bo był to Death Stranding 2, dokładnie tak, dostaniemy drugą część historii. Jestem ciekawy, co oni tam wymyślą. Pod względem fabularnym gra mi się mega podobała, ale też była nudnawa, no bo ratujemy cały świat jedynie chodząc z punktu A do punktu B jak kurier. No troszkę coś w tym było, ale było dużo fajnych, ciekawych rozwiązań. O tej grze też rozmawialiśmy, też jest recenzja na Maniak Gaming. Tak więc czekam, czekam, tak? Ale myślałem, że tu będzie bardziej produkt od Microsoftu, który już wcześniej zapowiedzieli, że pracują nad nowym projektem, nowym IP, jakimś eksperymentem. Nie wiem, jak to można inaczej nazwać, ale tak właśnie jest to przedstawiane. A tu Death Stranding, który zmierza tylko i wyłącznie na PlayStation 5 jako ekskluzyw, tak więc dobrze, czy mamy jakąś premierę tego? Nie, nie mamy premiery, ale mamy premierę Star Wars Jedi'a, więc będzie 17 maja 2023 roku. Tak więc sympatycznie. No i co? No i dalej przedstawili CD Projekt Red ostatni, jak i pierwszy też fabularny dodatek do Cyberpunka o nazwie Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. No i co? Będziemy teraz pracować dla nowych Stanów Zjednoczonych. Nie zabraknie V oraz nie zabraknie słuchajcie, Johnny Silverhanda. Tak więc, no dobra, zobaczymy, no. Nie wiem, czy ten w sumie dodatek będzie płatny, czy darmowy. No nic, ogramy, a z czasem mam nadzieję, że sobie kupię używkę dedykowaną pod Next Gena już, czy to na Xboxa, czy to na Playaka, już zawierająca taką wersję GOTY, jak to CD Projekt potrafi nam wydać. I tyle. Ale jakoś się nie będę mocno koncentrował na Cyberpunku, chociaż bardzo mi się produkcja podobała, ale mam już jakieś takie przesilenie tej produkcji. Za dużo może wszędzie o tej grze było i jakoś już mi, jak mam być szczery, bokiem wychodzi Cyberpunk, ale miodnie się prezentuje ten DLC, więc w szczególności fabularny, więc no, a fabuła tam mi się podobała. Może czasem rozjeżdżała się, może nie, ale ja tego nie zauważyłem i się przed nią fajnie bawiłem przy Cyberpunku, więc na pewno w dodatek wejdę, ale to mam nadzieję, że wyjdzie na płycie i będę go miał na płycie po prostu razem z podstawką. Dobrze, no i co? From Software odświeża starą swoją grę, bo mówimy o Armored Core 6. Gra wcześniej zadebiutowała na PlayStation 3 w 2013 roku. No takie roboty. Ja akurat w to zbytnio nie wchodziłem, ale dużo swoich zwolenników ta gierka ma i zwiastun bardzo ładnie się prezentował, powiem wam szczerze.
Maciek też czeka mocno na tą produkcję, tak więc widzicie, na razie będziemy mieli spokój od gier soul-like'owych, prawda? Tak więc moc idzie w tą grę, w tą produkcję, więc obczaimy, zobaczymy. Ciężko jest na razie powiedzieć coś więcej odnośnie tej gierki. No i co, dostaniemy też rozszerzenie fabularne do najnowszego Horizona, tylko i wyłącznie ten dodatek fabularny wyjdzie na PlayStation 5, więc no słabo uważam, bo już by mogli po prostu oddzielną grę zrobić i tyle. Oddzielić, a nie, no tutaj masz, możecie, czwórka może grać, ale już w DLC sobie nie zagra, a mówimy przecież o tej samej grze, tak więc słabo trochę. No nic, dobra, w ogóle nadchodzące premiery, no to 26 stycznia wychodzi nowy kontroler DualSense Edge Wireless Controller. Czy w to wchodzę? Raczej nie, bo 1200 zł, no to jest oporowa cena, w szczególności, że 3000 zł trzeba wywalić 22 lutego na PlayStation VR, tak? Dokładnie. No i co? A międzyczasem też wyjdzie Hogwarts Legacy, w ten tytuł mocno wchodzę już 10 lutego. Moi drodzy. No i teraz pogadamy sobie o sprzedaży gier w Europie. I w listopadzie numer 1 to był God of War Ragnarok, później FIFA, Call of Duty Modern Warfare 2, Pokémon Violet, Pokémon Scarlet, Sonic najnowszy, GTA 5, Mario Kart 8 Deluxe, Red Dead Redemption 2, Football Manager 2023. Słuchajcie, zobaczcie, że takie tytuły jeszcze jak Red Dead Redemption 2 czy GTA 5 jeszcze się sprzedają, a w szczególności teraz GTA 5 dostał Ray Tracing na piątce, wcześniej miał, ale on teraz doszedł w odbiciach, więc no trzeba to obczaić, pewnie to obczaimy też na kanale, bo udało mi się wyrwać GTA 5 za 42 zł cyfrowo, wyjątkowo zakupiłem, bo mam tą grę i na PlayStation 3, i na PlayStation 4, więc kupiłem ją też na PlayStation 5, bo 42 zł to nie 169 zł, bo tyle chcą normalnie za GTA 5 na piątce, no ale jednak to jest tam na ultra high. Pięknie wygląda, jak mam być szczery, GTA 5 na piątce. Jeżeli ktoś nie grał, ktoś lubi grać w GTA, no to warto sobie zakupić na Next Gena. Dziwne, że to mówię, ale taka jest prawda. I zobaczcie, to też potwierdzają wyniki sprzedażowe gier w listopadzie, no bo jest w tej topce GTA 5. Jest też produkcja Red Dead Redemption 2. Tak więc Rockstar, no widzicie, Rockstar robi po prostu takie gry, że ludzie nie patrzą, czy to jest gra Z poprzedniej, poprzedniej generacji, czyli siódmej, tylko po prostu to grają i młócą aż do następnej części. Tak dokładnie jest. Dobra. Co tutaj mamy następnie? Dobra, jeżeli mu rozmawialiśmy o sprzedaży gier, to teraz porozmawiamy o sprzedaży konsol w Europie w listopadzie i najbardziej popularną konsolą, która się sprzedawała, no to jest Nintendo Switch. Ale Nintendo Switch odniósł spadek o 21% do roku poprzedniego. Na drugim miejscu jest PlayStation 5 z wynikiem o 41% wyższym niż listopad 2021. No i trzecie miejsce, no to mamy Xbox Series X, S, łącznie to jest wrzucone do jednego worka, no i lepszy wynik o 22% do ubiegłego roku. Tak więc widzimy, że te konsole się pojawiają, te konsole są cały czas bardziej dostępne niż rok temu, no bo chociaż sama sprzedaż PlayStation to potwierdza, czy też Xboxów, no ale zobaczcie, Xbox w tym momencie, w tym roku jest Playak teoretycznie droższy niż do ubiegłego roku, ale wtedy było ciężej też go dorwać. No nic, dobra. Microsoft został troszkę skrytykowany, że na Games Award, na rozdawaniu Oscarów nic nie było, szczerze mówiąc, od ich produkcji. No też zauważyłem, myślałem, że Kojima pokaże właśnie ich produkcję, nad którą pracują, tylko i wyłącznie na Xboxa, a tu taka muka. No więc został Micro troszkę skrytykowany. Nie, no okej, rozumiem, bo słuchajcie, wiecie ile milionów osób oglądało w ogóle Oscary growe? Już wam mówię. 103 miliony, a w zeszłym roku było to tylko 85 milionów, tak więc no cały czas ta grupa widzów, graczy rośnie i tu mógłby Microsoft coś tam jednak przedstawić, w szczególności, że w 2023 roku mają wydać dużo ciekawych nowych gier. Wykupują studia, więc też musi się to przełożyć na gry, prawda? No i na innej opcji nie ma, tak więc czekamy na te gry. Microsoft nas zapewnia, że te gry się pojawią, a na jakie produkcje czekamy? No to Hellblade 2, nowa Forza chociażby, Starfield jak najbardziej, Redfall, tak więc zobaczymy, czy te produkcje otrzymamy i w jakiej jakości, bo ja już zacieram rączki i chciałbym położyć ręce na padzie i grać. Tak więc mam nadzieję, że te produkcje nam Microsoft dostarczy i nie będzie już takiego zgrzytu, że w tym roku było bidnie. No bo było bidnie. Dobra, przejdźmy do następnych newsów. Dostaliśmy już takie produkty jak Callisto Protocol, dostaliśmy teraz też upgrade graficzne do Wiedźmina. W tych dwóch wypadkach Xbox troszkę słabiej się prezentuje. Odbicia, słuchajcie, SSR są zdecydowanie gorsze niż w przypadku na PlayStation 5. No dobra, jest to trochę zauważalne, tak widać. W Callisto Protocol, no to nie ogrywałem na Xboxa, ale to co wszyscy opisują w tym Digital Foundry, no to lepiej się gra prezentuje na PlayStation 5. No i z czym to może być związane? Ponoć, słuchajcie, temat się powtarza. Można to lekko porównać do PlayStation 3, w której moc nie była dobrze wykorzystana, bo musieliby dłużej producenci, deweloperzy popracować nad taką grą, a wiadomo, czas, terminy, deadline'y gonią. No i słuchajcie, twórca WRC stwierdził, że moc jest ciężej do wykorzystania w przypadku Xbox Series X. I tutaj tak mamy. Dzięki szybszemu taktowaniu procesora graficznego w PlayStation 5 2,2 i 3 GHz w porównaniu z 1,825 w Xbox Series X, sprzęt Sony ma przewagę, która pozwala programistom zapewnić prostsze i większe korzyści w zakresie wydajności. No i tutaj gościa cytuję, tak więc sobie stanę i przeczytam. Dzięki szybszemu zegarowi PlayStation 5 zapewnia nam bezpośrednie prostsze korzyści w zakresie wydajności w porównaniu z poprzednią generacją, chociaż surowa wydajność GPU Xbox Series X jest lepsza, trudniej jest ją wykorzystać. Wymaga lepszej równoległości, aby wykorzystać 52 jednostki CU, ale przypuszczam, że twórcy mogliby w dłuższej perspektywie uzyskać lepszą wydajność na Xbox Series X. Tak, w dłuższej perspektywie też mi się wydaje, bo tak było też w podobie w przypadku PlayStation 3, w dłuższej perspektywie, ale kto będzie przedłużał czas, kto będzie to robił, żeby bardziej grę dopieścić do wersji Xboxowej. Więc słuchajcie, to jest na razie takie z przymrużeniem oka. Wypowiedziała się jedna osoba dokładnie tego. Musiałoby więcej osób przy tym usiąść i potwierdzić, tak jak to było w przypadku PlayStation 3. Mi się wydaje, że chyba niekoniecznie, ale zobaczymy. Zobaczymy, na razie tak się to przekłada w grach. Są też gry, w których Xbox lepiej wypada, chociażby w wyższej rozdzielczości, jak Modern Warfare 2. No ale cóż, takie właśnie mamy ciekawostki. Przejdziemy sobie koło pałacu na wodzie. O, jest choinka, słuchajcie. Elegancko, no bo święta tuż, tuż, więc sympatycznie.
I ciekawie, dobra, przejdźmy, słuchajcie, no ja ogólnie nie lubię powtarzać plotek, ale te plotki się nam ciągną tak naprawdę odkąd PlayStation 5 wyszło, a mówimy o jakimś nowym modelu PlayStation 5, mówimy o jakimś wersji Slim, no i mówimy przede wszystkim o nowym modelu PlayStation 5 z odłączanym napędem, co tak szczerze mówiąc jest dosyć logiczne w przypadku teraz, że też dużo osób kupuje stricte cyfrowo gry. Niestety sprzedaż wersji pudełkowej spadła znowu o 17% z porównaniem zeszłego roku, co mnie mocno martwi, no ale niestety ja jestem stary dinozaur, jestem kolekcjoner, lubię stawiać trofea na półkę swoich gierek. No ale cóż, dobra, no tak więc jest to dosyć logiczne i mogliby zrobić taką konsolę z doczepianym napędem, tylko w moim przypadku ten napęd teoretycznie możemy podłączyć przez USB-C, więc ja sobie to wyobrażam, że to nie będzie na zasadzie jak napęd do komputera, że gdzieś kabel wystaje i ta jednostka, ten napęd musi z boku leżeć przy samej konsoli. Mam nadzieję, że to będzie się łączyło jako jedna wielka hybryda w jedną bryłę i w ten sposób nie będzie nam to przeszkadzało. Ale ten napęd można go odłączyć i przede wszystkim dokupić oddzielnie, więc może sama konsola może być lekko tańsza, no i też może mniejsza. Nie wiem, słuchajcie, zobaczymy, bo są różne plotki, więc mówią, że ma pojawić się ta konsola właśnie z odłączanym dyskiem, co jest dosyć ciekawie i pewnie bym jako ja, że kupuję modele, nie rewizję, ale modele, które się już mocno ze sobą różnią, czyli Fat, Slim, Super Slim, więc też w tym wypadku za jakiś czas pewnie bym sobie taką piątkę dokupił z odłączanym, dołączanym napędem, słuchajcie, Blu-ray 4K, bo też taka teraz konsola posiada. Poprzednia generacja posiadała tylko i wyłącznie Blu-raya. Tak, co też potwierdza, zobaczcie, że jak sobie kupicie God of War'a Ragnaroka, to macie w poprzedniej generacji na dwóch płytach Blu-rayowych, a na piąteczce mamy na jednej płycie Blu-ray 4K. No ale w tym wypadku PlayStation 3 miał pierwszego Blu-raya, Xbox miał DVD, co się śmialiśmy, że tam niektóre gry jak L.A. Noire śmigały na czterech płytach DVD, co było już troszkę śmieszne, a tutaj w przypadku PlayStation 3 mamy tylko i wyłącznie na jednej płycie i to ładnie nam śmigało, ładnie się prezentowało. Tak teraz Xbox tutaj nam przedstawił pierwszy napęd Blu-ray 4K już w Xbox One S, czyli to była jeszcze poprzednia generacja. No i Sony nie miał wyjścia, jak nie wejść w tą technologię. Zobaczymy, jaka technologia przyniesie nam następną generację konsol, czy w ogóle będą napędy Mam nadzieję, że będą. <laughs> Dobra. No ale to też jest druga para kaloszy, że te wszystkie firmy jak Activision i tak dalej pokazują, że sprzedają nam gówno w okładce, słuchajcie, zawinięte elegancko, a resztę trzeba wszystko pobierać. Tak, mogliby wsadzić tam singla, co będę się powtarzał stokroć, ale zaraz ktoś napisze, przecież mamy XXI wiek, ale nie o to mi chodzi, że mamy XXI wiek, tylko jak kupuję płytę fizycznie, to chcę mieć chociaż tam kampanię. Proste, jasne i logiczne i nie chcę być zależny od internetu, czy go mam w tym momencie, czy zagram w gierkę, czy nie zagram. Dobra, jedziemy dalej, tak więc widzicie, no już kończymy, słuchajcie, już w ogóle kończymy, bo już mi się tutaj kartka kończy, no i coś może na naszym podwórku. PSX Extreme wyda kompendium Pegasusa, a w nim możemy przeczytać najciekawsze recenzje gier 8-bitowego Famicoma, który jest tak na Pegasusa tak naprawdę, który jest klonem Famicoma, więc no historia jest zakręcona o samych Pegasusach, samych Famicomach, to możecie dużo tych materiałów znaleźć na Maniak Gaming, co odsyłam, bo to jest dosyć ciekawa historia. No i ciekawa historia jest w ogóle o polskim Pegasusie, czyli jak ona się zaczęła, bo to są różne, słuchajcie, wersje tego. No i w końcu ponoć jest tam prawdziwa, prawdziwa historia Pegasusa i całej tej historii. Więc zobaczymy, też będą wzmianki o Złotej Czwórce, Złotej Piątce, tak więc cała sama śmietanka, więc czekam niecierpliwie, bo Pegasus jest drugą konsolą zaraz po Amidze, gdzie dla mnie po prostu przyniosło mi dzieciństwo, tak? Dokładnie tak. No i co? Kończymy, kochani. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze spostrzeżenia odnośnie tych wszystkich newsów. Ja już taki kozak nie jestem. Wracam do domu, słuchajcie, bo jest troszkę zimno. Dzisiaj jest -8 na zewnątrz, a ja tutaj bez czapki, a ja już młody nie jestem, tak więc nic, zawracam, jadę na chatę i będziemy grać w gry. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, cześć!